No nie było nas tu może tydzień. A Major już sprawdza wytrzymałość yy, tego czegoś. No tylko na chwilę zniknęliśmy, no. Stary most został rozebrany. Ale Majorowi to widzę nie przeszkadza. Przynajmniej wszystkie brudy się zatrzymują po tej stronie. A tu już wypływa w większości przefiltrowana, dużo czystsza woda. No wszystko ma swoje plusy. Tylko potem Major wchodzi i jest błoto. Więcej mułu. Tak samo nad morzem. Woda pełna piachu była, jak Major wchodził. Chyba że trafimy na jakieś bardziej kamieniste dno. O ty piesku. Jeszcze będziemy szaleć w wodzie razem. Chyba że coś się zmieni w międzyczasie, nie wiem. Większego nie mogłeś znaleźć? No, pochwal się. Major to nawet sam się poddał. Chodź. Nie zabiorę ci go. Chodź. Tam dalej musiałbym ci założyć smycz. Idziemy przez pola. Jest tu parę miejsc, gdzie Major może się porządnie zmoczyć. No ale nie posionym. Chodź. Fajna fryzura. Chodź tu. Chodź. No mówię, że fajna fryzura.
Major jest to specjalista w samodzielnym stylizowaniu futra. Moje ty piechoty. Ale do lata jeszcze został kawałek. Potem będziemy się moczyć obaj w chłodnej rzece albo jeziorze, albo gdzie się da. No dawaj, idziemy. No to dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.